Siemano, z tej strony Wini. Witam was w 15 odcinku Ciekawostek, w pierwszym odcinku Ciekawostek w tym roku, gdzie pokażę wam ciekawostki numer 85 do 90 w tej serii, czyli już się zebrało całkiem sporo ciekawostek. Mam nadzieję, że rok 2014 będzie dobrym rokiem dla kanału i będziecie mieli co oglądać. Ale dużo pieprzyć nie będę, przechodzimy do ciekawostek i mam nadzieję, że tu nie będzie słyszeć gry, bo Azyl akurat nie teraz gra w GTA 5, a ja nagrywam ciekawostki. Pierwsza ciekawostka to zatopiony statek koło wysp na wschodzie mapy w Oceanie Spokojnym. Statek jest dość spory i jest co zwiedzać. Jest tu też dużo rekinów, które mogą nas pożreć, dlatego mam dla bezpieczeństwa batyskaf. Statek był pokazywany na screenie przed premierą GTA 5, o ile ten screen kojarzycie, teraz wam go pokazuję na ekranie. Easter eggiem jest również to, jaki napis się znajduje przy mostku kapitańskim, czyli Safety First, co znaczy bezpieczeństwo przede wszystkim, co się raczej w tym przypadku nie sprawdziło, skoro statek znajduje się pod wodą. Ocean skrywa bardzo dużo rzeczy. Pokazywałem wam już na przykład dwa zatopione samoloty oraz statek UFO już w pierwszym odcinku ciekawostek, a teraz do tego grona dochodzi spory zatopiony statek. Jak znacie jakieś ciekawostki pod wodą, to je podsyłajcie, a ja również będę szukał i mam nadzieję, że coś znajdę. Ale przechodzimy dalej do kolejnej ciekawostki. Rockstar często auta z poprzednich części GTA daje do najnowszych, jak na przykład samochód Comet, który był w GTA 4, albo Infernus, który był w GTA San Andreas i w GTA 4, no a teraz te samochody znajdują się również w GTA 5. Jednak nie spotkałem się jeszcze z nawiązaniami do tak dawnych serii jak na przykład GTA 2. Chodzi tutaj o samochód Z-Typ, który znajduje się w GTA 5. Można go zakupić na stronie Legendary Motorsport za cenę 950 tysięcy dolarów. Ten sam pojazd znajdował się w GTA 2 pod tą samą nazwą i o ile dobrze pamiętam, należał też do jakiegoś gangu. Jest nawet całkiem podobny, pomimo dwóch różnych kamer, czyli kamera z góry, czyli z lotu ptaka, no i też kamera 3D, która została wprowadzona przy GTA 3. Dość fajny samochód o bardzo dobrych osiągach, więc polecam zakup tego samochodu, jak ktoś nie ma albo po prostu chce sobie wzbogacić garaż o ten samochód. Kolejna ciekawostka jest również zmotoryzowana. Powracamy do auta JB700 z odcinka 7 ciekawostek, czyli Astona Martina DB5, którym jeździł James Bond. Dla tych, co nie oglądali odcinka 7, to polecam obejrzeć, bo tam bardzo się na temat tego auta rozgadałem. No jest to też chyba najlepszy odcinek jak dotąd według mnie, bo był tam <laughs> m.in. mój kod rasowy, który bardzo wam się spodobał. Jednak przegapiłem jedną rzecz przy tej ciekawostce, która jest również cechą charakterystyczną dla tego auta.
Na rejestracji znajdują się znaki, ale jeżeli dobrze się przyjrzymy, to pod symboliką tych znaków kryje się napis Agent, czyli James Bond. Jest to bardzo fajny samochód, mój ulubiony klasyk w grze, no i też klasyk w świecie rzeczywistym. Ale przechodzimy dalej. Kolejną ciekawostkę można znaleźć w dokach. Znajduje się tutaj taka jakby siedziba organizacji zbrojnej <laughs> Merryweather. Ciekawe jest to, co oni tutaj budują w hangarze, a jest to jakaś wielka łódź podwodna. Do środka wejść nie możemy, bo jest w trakcie budowy. Jedynie co tu możemy przy niej robić, no to po niej po prostu pochodzić. Jeżeli nie będziemy przeszkadzać ludziom z Merryweather, no to możemy to miejsce spokojnie pozwiedzać. Poza hangarem znajdziemy miejsce, gdzie spawnuje się helikopter, najczęściej Cargo Bob. Więc jak ktoś nie ma helikoptera, a go potrzebuje, to warto udać się w to miejsce.
The only thing that can kill you is death.
Przechodzimy dalej.
That I ever saw is death.
Kolejna ciekawostka jest dość nietypowa.
And even then, my music will live forever.
Jeżeli jeszcze posiadacie mapy dołączone do gry, to w kwadracie E5 można znaleźć małą ikonkę, którą nie znajdziecie w legendzie mapy. A jest to chyba jedyna ikonka na mapie, której nie ma w legendzie. Jest to malutki dinozaur. Do ciekawostki dołączyłem też zdjęcia robione z lustrzanki, więc powinny być bardzo dobrej jakości. Jednak nie wiem, czy dostrzegacie tego dinozaura, bo jest on naprawdę bardzo, bardzo drobny. Postanowiłem się udać w tamto miejsce, no i znalazłem tam wielkiego sztucznego dinozaura, który w dodatku trzymie w łapach wielkiego hot doga. Jest to dość śmieszne i jest to bardzo charakterystyczne miejsce, skoro Rockstar postanowił to zaznaczyć na mapach dołączonych do gry. Ostatnia ciekawostka znajduje się na stronie inwestora znajdującego się w GTA 5 Devina Westona. Myślę, że adres jest dobrze widzialny na filmie, a jak nie, to wystarczy wpisać w wyszukiwarce Devin Weston.
Lately, I've had a lot on my mind. Try to think the top, but I am not that time. I'm only 19, working a job 9 to 5, and I'm headed to the top, no stop, no rewind.
Kiedy wejdziemy w listę jego inwestycji, to można znaleźć na przykład wzmianki o wódce, patriotycznym piwie i w tym podobne rzeczy.
Hoping things work out for a lifetime. I wanna be ballin' like Mike.
Jednak ciekawą rzeczą jest napis Country of Greece, czyli kraj Grecja.
First you gotta hear my voice like a mic, and life will be sweet.
Jakby powiązać inwestycje z tym krajem, to na pewno chodzi o to, jak Grecja jest zadłużona i w jakich problemach finansowych się ona znajduje.
I get my oh, you talking hello, well I got the right to write. The party is that bad, I think I'm done cause I fight.
W związku z tym wiele krajów Unii Europejskiej pomagali wsparciem finansowym, żeby m.in.
Like last night driving on 6, it was dark and all. Saw a gal in the stalking and then I pushed it in a parking lot.
ten kraj nie upadł. Rockstar postanowił sobie z zadłużenia Grecji zrobić easter egg, który znajduje się właśnie na tej stronie.
Looking for it Megan, well my bad, I call it confidence. Executive ish, I don't talk ish, I'll be thinking, who is this?
To tyle ciekawostek w tym tygodniu.
Walk away and get waved.
Standardowo zachęcam do odwiedzania strony facebookowej www.facebook.com/vini5.
Got a lot coming out, but for now I'm
Znajdziecie tam dodatkowe zdjęcia, informacje, zapowiedzi i w tym podobne rzeczy. Zachęcam też do subskrybowania kanału ViniPlay, bo subskrypcje bardzo motywują mnie do dalszego nagrywania. Również proszę o wysyłanie waszych ciekawostek na PW YouTube'a albo Facebooka, najlepiej wraz z dołączonym amatorskim zdjęciem lokalizacji na mapie, no i też samej ciekawostki.
Man, I swear, time flies when you fly.
Wasze ciekawostki są podstawą tworzenia tej serii i mam nadzieję, że dostanę sporo wiadomości od was.
Always around the 12, never of a lie. And you'll probably never even try.
No a ja już się z wami żegnam, trzymcie się na razie i do następnego odcinka, cześć!
Wanna know where's the bank? Look in my soul.
Na ekranie widzicie teraz statek z GTA 4. Pisze na nim Platypus, a na statku z GTA 5 pisze Octopus. Z łaciny Platypus to jest dziobak, a Octopus to jest ośmiornica. Co jest też w sumie ciekawe. Statek jest taki sam jak w GTA 4. Jedynie czego tutaj brakuje, to to, że nie możemy się dostać do